Rozdział czterdziesty drugi. Złamany i uleczony. Rok tysiąc dziewięćset czterdziesty ósmy. Po Phoenix, Arizona, William Branham prowadził kampanie uzdrowieniowe w Pensacoli, na Florydzie, Kansas City w Kansas, Sedali w Missouri i Elgin w Illinois. W każdym mieście opowiadał tłumom o swojej wizji, w której widział chłopca wskrzeszonego z martwych i mówił: zapiszcie to na pierwszej stronie waszej Biblii, żebyście, kiedy to się stanie, uwierzyli, że mówię wam prawdę. Jego zdrowie nadal się pogarszało. Gdy modlił się o chorych, miał trudności z utrzymaniem równowagi. Po każdym spotkaniu miał także problem z zaśnięciem, a jeśli już zasnął, trudno mu było obudzić się na następne nabożeństwo. Głowa bolała go nieustannie, a czasami całe ciało trzęsło się. W żołądku czuł ciągle kwas, a niczego, co by zjadł, nie był w stanie strawić. Czasami jego umysł ulegał zamgleniu, w kółko tracił i odzyskiwał zdolność koncentracji. Czuł się jak wrak. W czwartek, trzynastego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku, rozpoczął pięciodniową kampanię uzdrowieniową w Tacoma, Waszyngton. Sześć tysięcy ludzi wypełniło lodowisko po brzegi. Każdego wieczoru długie kolejki modlitewne poruszały się powoli do przodu, a Bill używał znaku na swojej ręce, by wykrywać choroby i podnosić wiarę ludzi na tyle, by byli w stanie zaakceptować uzdrawiającą moc Chrystusa. Ruby Dillard była jedną z osób, które podeszły. W tamtym czasie Ruby miała trudności z oddychaniem z powodu nowotworu, który powodował zwężenie jej gardła. Później napisała w magazynie The Voice of Healing. Choć moje gardło bolało, gdy rak je opuszczał, od tamtej pory nie miałam żadnych dolegliwości. Świadectwa setek osób, które uczestniczyły w kampanii w Tacoma, były równie niezwykłe. W poniedziałek wieczorem, pod koniec nabożeństwa, Bill znów był na skraju całkowitego załamania. Zachwiał się, lecąc do tyłu za kolejkę modlitwy i upadłby, gdyby dwóch mężczyzn go nie złapało. Kiedy ci mężczyźni wynosili go, Bill błagał ich, by pozwolili mu pożegnać się z ludźmi. Gordon Lindsay przekazał pożegnanie publiczności, nie zdając sobie sprawy z głębszego znaczenia tych słów. Następnego dnia Bill zebrał swoją grupę wsparcia: Jacka Moore'a, Gordona Lindsaya, Erna Baxtera i Freda Boswortha. Oznajmił im, że Eugene w stanie Oregon będzie jego ostatnim spotkaniem na jakiś czas. Wszystkie jego inne zobowiązania muszą zostać odwołane. Oczywiście kaznodzieje ci zastanawiali się, jak długo pozostanie nieaktywny.
Bill powiedział im, że nie wie. Może to będzie tylko kilka miesięcy, a może więcej niż rok. Jednak w jego własnej głowie nie był tak optymistyczny. Jego energia była już tak wyczerpana, że zastanawiał się, czy kiedykolwiek znów będzie w stanie modlić się za chorych. Dla Gordona Lindsaya ta wiadomość była szczególnym ciosem. Lindsay nie tylko zrezygnował z posady pastora w swoim kościele w Ashland w stanie Oregon, by podążać za kampaniami Branhama, ale także poświęcił całą swoją energię i plany w The Voice of Healing, magazyn, którego wydawanie nagle straciło sens. Po wielu dniach gorliwych modlitw Lindsay zrozumiał, że poszedł za daleko z The Voice of Healing, by teraz zawrócić. Pierwsze dwa numery już wyszły z drukarni. Postanowił poświęcić swoje oszczędności, by kontynuować wydawanie magazynu. Jaki powinien być teraz jego cel? Może potrzebował po prostu nowej misji, którą mógłby wspierać. Nie brakowało kandydatów, spośród których można by było wybierać. Szybki wzrost popularności Williama Branhama na krajowej scenie w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku nie tylko podniósł świadomość społeczeństwa na temat Bożego uzdrowienia, ale także zainspirował innych, by podążali za przykładem Billa. W tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku powstało wiele nowych usług uzdrowieniowych, a w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku ich liczba wciąż rosła. Przez kilka numerów w The Voice of Healing opisywano Williama Freemana, młodego człowieka, który odnosił umiarkowane sukcesy w modlitwach za chorych. Jednak Gordon Lindsay czuł, że jeśli The Voice of Healing ma przetrwać bez wpływu nazwiska Williama Branhama, nie powinno ograniczać się do relacjonowania działalności jednej osoby, ale powinno obejmować szeroką gamę usług przynoszących uzdrowienie i wyzwolenie. W końcu, pomyślał Lindsay, ile razy słyszałem, jak brat Branham mówił, Jezus Chrystus jest jedynym uzdrowicielem. Tymczasem Bill leżał w domu, chory i przygnębiony. Dzień po dniu przewracał się w łóżku, a jego żołądek skręcał się i palił, jakby był wypełniony żrącym kwasem. Kiedy próbował jeść, gorąca, tłusta woda podchodziła mu do gardła i wypalała mu usta. Jego waga spadła do nieco ponad czterdziestu pięciu kilogramów. Oczy zapadły się w oczodołach. Jego twarz wyglądała na wyniszczoną i bladą. Kiedy wstawał, głowa pulsowała mu z bólu, a nogi ledwo były w stanie go utrzymać. Czuł się tak, jakby umierał. Lekarze nie mogli mu pomóc. Zdiagnozowali jego chorobę jako nerwowe wyczerpanie, spowodowane przepracowaniem i zalecili mu, by dużo odpoczywał w łóżku.
Po dwóch miesiącach stosowania się do zaleceń lekarzy, Bill wciąż czuł się strasznie chory. Zwrócił się do Pana w modlitwie, do Jezusa, Pana jego życia, do Jezusa, jego miłości, do Jezusa, jego jedynej nadziei. Dzień po dniu błagał o uzdrowienie, a mimo to Bill nie czuł się lepiej. Rozmyślał. Ile tysięcy uzdrowień i cudów widział na swoich spotkaniach. Pan uzdrowił ich. Dlaczego nie uzdrowi go? To wydawało się niesprawiedliwe. W końcu Bill znalazł odpowiedź. Pan chciał go nauczyć pewnych podstaw. Bill, przyglądając się ostatnim dwóm latom swojej usługi, wstydził się tego, jak bardzo przekroczył granice rozsądku. Jonesboro było skrajnym przykładem. Spędził tam przy kazalnicy osiem kolejnych dni i nocy, modląc się za chorych. Jednak ogólnie rzecz biorąc, więcej szkody przynosiło mu nieustanne utrzymywanie kolejek modlitewnych do pierwszej czy drugiej w nocy. W rzeczywistości od początku podejrzewał, że popełnia błąd, ale jego serce współczuło wszystkim tym cierpiącym ludziom, wiedząc, że dla wielu z nich życie lub śmierć zależało od jego modlitw. Więc forsował się. Forsował, forsował i forsował dalej. Teraz płacił za to cenę. Zrobił to sam sobie, a teraz Bóg chciał, aby nauczył się swojej lekcji. Bill zdał sobie sprawę, że to, że Bóg obdarzył go darem uzdrowienia, nie oznaczało, że Bóg oczekiwał, iż cały ciężar tej odpowiedzialności spocznie na jego barkach. Czytał w Księdze Wyjścia dziewiętnaście, jak Mojżesz, obarczony opieką nad dwoma milionami Izraelitów na pustyni Synaj, doprowadził się do wyczerpania, próbując samodzielnie rozwiązywać problemy ludzi. Jetro, jego teść, doradził Mojżeszowi, by podzielił obowiązki w obozie pomiędzy innych uzdolnionych mężczyzn. W Księdze Liczb, rozdział jedenasty, Bill przeczytał, jak Bóg wziął ducha, który był na Mojżeszu, i rozlał go na siedemdziesięciu starszych, aby pomogli Mojżeszowi nieść ciężar. Kiedy przeglądał najnowszy numer The Voice of Healing, Bill był zdumiony, jak wiele mężczyzn i kobiet prowadzi teraz kampanie uzdrowieniowe w Stanach Zjednoczonych i Kanadzie. William Freeman, Oral Roberts, Jack Coe, Tommy Osborne, A A. Allen, W V Grant i wielu innych. Niektórych z tych ludzi znał osobiście, ponieważ siedzieli na jego zgromadzeniach i ściskali mu rękę. Tak jak Tommy Osborne, młody kaznodzieja, który był na spotkaniu w Portland w stanie Oregon, w noc, kiedy maniak groził, że złamie wszystkie kości w ciele Billa. Jednak to nie widok tego ogromnego dwustupięćdziesięciofuntowego mężczyzny, który upadł nieprzytomny na ziemię, zainspirował młodego Osborna, lecz to, jak zobaczył, że Bill kładzie ręce na głuchoniemym dziecku i cicho mówi: Ty, duchu głuchoty i niemoty, w imieniu Jezusa nakazuję ci opuścić to dziecko. Kiedy Bill potrząsnął palcami, dziewczynka zaczęła słyszeć. Potem zaczęła mówić. To rozpaliło w sercu Tomiego Osborna pragnienie, by rozpocząć własną niezależną usługę. Usługę, która teraz, na terytorium diabła, wypalała ścieżkę zbawienia i uzdrowienia, wzniecała płomień wiary Chrystusa w sercach ludzi. Innym nazwiskiem, które Bill rozpoznał, był Oral Roberts. Bill poznał tego młodego człowieka latem ubiegłego roku w Tulsa, Oklahoma. Wówczas trzydziestodwuletni Roberts dopiero zaczynał swoją niezależną usługę i wciąż nie był pewny, w jakim kierunku powinien podążać. Po wzięciu udziału w jednym ze spotkań Billa i zobaczeniu uzdrowieńczej mocy Jezusa Chrystusa, Oral Roberts postanowił, że również w swojej usłudze powinien kłaść nacisk na boskie uzdrowienie. Bill spotkał Orala Robertsa ponownie w Kansas City na wiosnę i był zdumiony tym, jak bardzo mężczyzna dojrzał przez te dziesięć miesięcy. Roberts teraz promieniował pewnością siebie i zdolnością do przewodzenia. Dzięki jego naturalnemu talentowi do występowania na scenie, jego usługa rosła z miesiąca na miesiąc. Roberts miał także żyłkę do interesów. Aby zmniejszyć koszty swoich kampanii, kupił własny namiot. Poza tym, że nadawał własny program radiowy, wydawał także własny magazyn Healing Waters. Te dwie inicjatywy zwiększyły sferę jego wpływów i poszerzyły bazę finansowego wsparcia. Będąc pod wrażeniem szczerości i przedsiębiorczości Orala Robertsa, wiedząc, że wywarł wpływ na tego śmiałego młodego kaznodzieję, Bill czuł pewną pociechę. Kiedy przeglądał The Voice of Healing, Bill uświadomił sobie, że jego własna usługa bezpośrednio lub pośrednio wywarła wpływ na każdego z tych mężczyzn i kobiet. Kiedy zaczynał w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku, żaden inny kaznodzieja w Ameryce nie prowadził dużych kampanii, które kładłyby nacisk na boskie uzdrowienie. Teraz wydawali się być wszędzie. Każdy z nich głosił na swój sposób temat przewodni Billa, że Jezus Chrystus jest ten sam wczoraj, dziś i na wieki. To nie powinno go dziwić. Czyż nie to powiedział mu anioł pański tej nocy w chacie? Jesteś wysłany, aby przynieść dar boskiego uzdrowienia ludziom na całym świecie.
Wówczas Bill zakładał, że to on ma osobiście dostarczyć ten dar. Teraz dostrzegał, że był tylko iskrą, która rozpaliła światowe przebudzenie. Jego dwudziestoczteromiesięczna usługa wznieciła święty ogień w sercach dziesiątek tysięcy ludzi, a teraz wiatr Ducha Świętego rozdmuchiwał płomienie przebudzenia na wszystkie strony. Czy to oznaczało, że Bóg skończył z nim? Nie, to nie mogła być prawda. Anioł powiedział mu, że otrzyma dwa znaki, które miały dowieść, że został wysłany przez Boga. Jak dotąd widział tylko jeden znak na swojej dłoni. A co z drugim znakiem? Anioł powiedział, że jeśli będzie szczery, to będzie mu dane poznać tajemnice ludzkich serc. Bill nie miał pojęcia, co to oznacza, ale wiedział, że to jeszcze się nie wydarzyło. Również wizja chłopca wskrzeszonego z martwych nie została jeszcze wypełniona. Z pewnością Bóg nie skończył z nim jeszcze, chyba że, i modlił się, by to nie była prawda, chyba że skrócił Boży plan dla swojego życia, marnując swoją energię. piętnastego września tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku Bill odwiedził klinikę Mayo w Rochester w Minnesocie, mając nadzieję, że lekarze tam będą w stanie mu pomóc. Przez trzy dni zespół specjalistów poddawał go wszystkim możliwym badaniom, które mogłyby dać jakiekolwiek wskazówki. Ostatniego poranka w Rochester Bill obudził się z niepokojem. Za kilka godzin miał udać się do kliniki po ostateczny raport opisujący stan jego zdrowia. Czy będzie dla niego jakaś nadzieja? A może to koniec? Usiadł na krawędzi łóżka i modlił się. Drogi Jezu, na moje zebrania przychodziły osoby z każdym możliwym rodzajem nerwowego załamania, a Ty je uzdrawiałeś. Dlaczego nie uzdrowisz mnie? Przez te lata pokazywałeś mi wizje dotyczące uzdrowień innych ludzi, ale nigdy nie pokazałeś mi żadnej o moim własnym uzdrowieniu. Mam tę straszną nerwowość od dziecka. Teraz moja siła jest tak wyczerpana, że nie potrafię być na tyle silnym, by wierzyć w Twoje słowo o moim uzdrowieniu. Co ze mną będzie? Gdy Bill skończył się modlić, poczuł, jak przechodzi w wizję. Pokój hotelowy zniknął. Billowi wydawało się, że znajduje się w leśnej kotlinie. Przed nim stał siedmioletni chłopiec, który stał obok starego, martwego konaru drzewa. Gdzie wcześniej Bill widział tę twarz? Nagle zrozumiał. Chłopiec wyglądał dokładnie tak, jak on sam w tym wieku. To był on.
Nagle Bill zauważył futrzasty kształt, który przemknął do znajdującej się w konarze dziupli. Bill powiedział do chłopca: pozwól, że pokażę ci, jak wyciągnąć tą wiewiórę. Podniósł kij i stukał nim wzdłuż pnia drzewa. To był stary myśliwski trik, używany do wypędzania wiewiórek z dziupli w drzewach. Sposób zadziałał, ale stworzenie, które wyskoczyło z konaru, wyglądało bardziej jak łasica, choć nie zupełnie. Miało długie, cienkie, czarne ciało, małą głowę i malutkie, czarne, świdrujące oczy. Wyglądało złowrogo i dziko. Uważaj, ostrzegł Bill chłopca, nie podchodź za blisko do tego starego konaru. Nigdy nie wiesz, jak niebezpieczne może być to zwierzę. Bill odwrócił się, by sprawdzić, czy chłopiec słucha jego ostrzeżenia. Chłopca, jego samego, ale w ciele dziecka, już tam nie było. Bill odwrócił się z powrotem w stronę drzewa. Zwierzę warknęło, napinając ciało, jakby miało zaatakować. Bill nie miał broni. Jedyną rzeczą, która mogłaby go ochronić, był mały nóż myśliwski wiszący przy jego pasie. Nerwowo pomyślał, jeśli to zwierzę zaatakuje mnie, ten nóż na wiele mi się nie zda. Jestem naprawdę bezbronny. Usłyszał dochodzący z prawej strony zza jego pleców głos anioła pańskiego. Pamiętaj, to ma tylko sześć cali długości. Bill sięgnął po nóż. Zanim zdążył wysunąć ostrze z pochwy, stworzenie skoczyło i wylądowało na jego ramieniu. Bill skierował nóż w jego stronę, ale wiewiórka była zbyt zwinna. Przebiegała z ramienia na ramię tak szybko, że Bill nie zdążył jej nawet musnąć. Bill otworzył usta, by coś powiedzieć. Szybciej niż pocisk, zwierzę wgramoliło się do jego ust i ześlizgnęło w dół jego gardła. Bill czuł, jak biega po jego żołądku, rozrywając go na kawałki. Podnosząc ręce, Bill zawołał: O Boże, miej litość. Kiedy opuścił wizję, usłyszał głos anioła powtarzający to zagadkowe zdanie. Pamiętaj, to ma tylko sześć cali długości. Zatrwożony Bill opadł z powrotem na łóżko. Meda poruszyła się, ale nie obudziła. Przez długi czas Bill leżał tam, rozmyślając o tej wizji. Ta dziwna wiewiórka musiała odnosić się do jego nerwowego stanu, który potrafił zaatakować jego żołądek z taką siłą, że czuł się tak, jakby umierał. Ale co miał oznaczać ten siedmioletni chłopiec? Bill pamiętał, że miał siedem lat, gdy pierwszy raz dopadły go nerwowe ataki. Siedem lat. To był wiek, w którym zdał sobie sprawę, jak różni się jego życie od życia innych dzieci w jego wieku. Jego ojciec pił, jego rodzina była biedna, nie odnajdywał się w szkole, a na dodatek widział rzeczy, których inni nie widzieli.
Nic dziwnego, że stał się nerwowy i melancholijny. Ta wizja zaczynała nabierać sensu. Nagle dostrzegł pewien wzór. Ta nerwowa dolegliwość powracała do niego mniej więcej co siedem lat, zawsze w regularnych odstępach czasu. Drugi raz dopadła go, gdy miał czternaście lat, po tym jak kuzyn przypadkowo wystrzelił ze strzelby wprost w jego nogi. Podczas tej zimy, spędzonej w łóżku, przez miesiące cierpiał na nerwową depresję. Około siedem lat później opary z rury gazociągu sprawiły, że miał tak poważne problemy żołądkowe, że prawie umarł. Przez pięć miesięcy żywił się sokiem z suszonych śliwek i zupą jęczmienną. Umarłby z głodu, gdyby Pan go nie uzdrowił. Siedem lat później zginęły Hope i Sharon Rose. Ta tragedia załamała go tak bardzo, że stał się nerwowym wrakiem i próbował popełnić samobójstwo. Powoli Pan Jezus pomógł mu pozbierać się, a przez następne lata jego nerwy były już stabilne, nie sprawiając mu większych problemów, od tych, które uznawał za normalne. Potem przyszło powołanie od anioła i przez ostatnie dwa lata Bill doprowadził się do granicy swojej ludzkiej wytrzymałości. W końcu jego ciało zbuntowało się, spychając go w otchłań nerwowego wyczerpania. Wciąż myśląc o wizji, Bill myślał teraz o małym nożu. Podczas ostatniego tygodnia badań jeden z lekarzy zasugerował możliwą metodę leczenia. Mogliby przeciąć niektóre nerwy prowadzące do jego żołądka. Nóż w tej wizji musiał symbolizować chirurgiczny skalpel, pokazując Billowi, że wobec tego szczególnego przeciwnika operacja będzie bezskuteczna. A co ze słowami anioła? Pamiętaj, to tylko sześć cali długości. Czy to mogło oznaczać, że będzie cierpiał na tę dolegliwość żołądkową tylko przez sześć miesięcy? Jeśli to prawda, to Bóg uzdrowi go wkrótce, ponieważ od kiedy zaczęła się ta choroba, minęło już około sześć miesięcy. Jego serce napełniło się nadzieją. Jednak po chwili zaatakowały go przygnębiające myśli. Nic w wizji nie sugerowało, że dziwaczna wiewiórka umrze. Czy to oznaczało, że problem wróci za siedem lat? Czy będzie musiał cierpieć z powodu tych okresowych ataków przez resztę swojego życia? Och, gdyby tylko mógł zobaczyć wizję, w której ta wiewiórka umiera, wtedy wiedziałby, że to już koniec. Kilka godzin później Bill siedział w gabinecie w Mayo Clinic, uważnie słuchając, jak starszy lekarz wyjaśnia wyniki jego badań.
Młody człowieku, przykro mi to mówić, ale twoje schorzenie jest dziedziczne. Jak wielu Irlandczyków, twój ojciec uwielbiał whisky. Twoja matka jest półindianką, a wiemy, że Indianie generalnie nie tolerują alkoholu. Połączenie tych dwóch zestawów genów dało ci to nerwowe schorzenie. Twoje nerwy wpływają na żołądek, co powoduje, że jedzenie cofa się z powrotem do gardła. Na razie nie mamy lekarstwa na takie schorzenie. Przykro mi, ale nic nie możemy zrobić. Będziesz miał ten problem przez resztę swojego życia. Kiedy Bill wrócił do Jeffersonville, jego matka przyszła, by dowiedzieć się, co lekarze z kliniki powiedzieli. Bill zauważył: byłbym teraz zniechęcony, gdyby Pan w tej wizji nie dodał mi nadziei. Ella Branham skinęła głową. Billy, to ciekawe, że miałeś tę wizję w czwartek rano, ponieważ tego samego ranka miałam dziwny sen o tobie. Bill wiedział, że jego matka prawie nigdy nie miewała snów, ale w tych rzadkich przypadkach, kiedy je miała, zawsze wydawały się mieć duchowe znaczenie. Jak wtedy, gdy po jego nawróceniu przyśniło jej się, że widzi go stojącego na białej chmurze, głoszącego całemu światu. Ella kontynuowała. Śniło mi się, że leżysz chory na werandzie, prawie martwy z powodu swoich problemów żołądkowych, jak zwykle. Budowałeś gdzieś na zachodzie dom na wzgórzu. Potem zobaczyłam. Mamo, przerwał Bill. Po tym, jak zobaczyłaś mnie leżącego tam chorego, widziałaś sześć białych gołębi, które zleciały z nieba, układając się w kształt litery S. Usiadły na mojej piersi. Ten najbliżej mojej głowy ciągle gruchał i pocierał główką o mój policzek, jakby próbował mi coś powiedzieć. Wyglądał na smutnego. Potem krzyknąłem: chwała Panu, tuż przed tym, jak się obudziłaś. To prawda, skąd wiedziałeś? Mamo, wiesz, że zawsze, kiedy ktoś opowiada mi sen, który ma duchowe znaczenie, Pan pokazuje mi ten sam sen wraz z interpretacją. To to samo, co w Biblii. Pamiętasz, jak król Nabuchodonozor miał koszmar i chciał wiedzieć, co on znaczy? Problem polegał na tym, że nie mógł sobie przypomnieć, o czym był ten koszmar. Więc Pan pokazał Danielowi ten sam sen, a Daniel przypomniał królowi, o czym był ten sen, co dowiodło Nabuchodonozorowi, że interpretacja Daniela pochodziła od Boga. Cóż, Billy, co oznacza mój sen?
Pan dał ci ten sen w tym samym czasie, w którym dał mi wizję. Są one ze sobą powiązane. Dziwaczna wiewiórka reprezentuje moją nerwową dolegliwość, która pojawia się u mnie co siedem lat. Zwierzę, które mnie zaatakowało, miało sześć cali długości, a ty widziałaś sześć gołębi. To oznacza, że po każdej rundzie problemów żołądkowych będę uzdrowiony. Na jakiś czas. Biblijnie rzecz biorąc, sześć to liczba niepełna. Bóg jest pełny w siedmiu. Kiedyś zobaczę, jak ta dziwaczna wiewiórka umiera. Wtedy też zobaczę siódmego gołębia i walka się skończy. Dwa dni później Bill siedział na swojej werandzie, czytając książkę Freda Boswortha, Prata Christian Confession. Po odłożeniu książki wziął swoją Biblię i otworzył ją, na chybił trafił. Strony otwarły się na rozdziale pierwszym Księgi Jozuego. Bill przeczytał: Bądź mocny i bardzo odważny. Pan, twój Bóg, jest z tobą wszędzie, dokądkolwiek pójdziesz. Nagle wiedział, że to ma być jego wyznanie. Potem usłyszał wewnętrzny głos, który szepnął do niego: Jam jest Pan, który cię uzdrawiam. Radosny, Bill wszedł do domu i uścisnął swoją żonę, mówiąc: Kochanie, Pan właśnie mnie uzdrowił.